When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. Witam was wszystkich serdecznie w dzisiejszym materiale. Nowy tydzień, więc dzisiaj znowu o tych bitcoinach, o tych etherach i innych altcoinach sobie porozmawiamy. No i pokażę wam, na czym można stracić pieniążki, a gdzie można pieniądze za darmo dostać. Także bez zbędnego przedłużania, fajnie, że jesteście tutaj koło południa, myślę może trochę po poniedziałek, przerwa obiadowa, idealny moment, żeby sobie taki materiał obejrzeć. Także bez zbędnego przedłużania przechodzimy do meritum. A meritum jest takie, że Bitcoin no już do znudzenia, trzeci tydzień utrzymuje się powyżej 30 tysięcy dolarów i ani nie drgnie do góry, ani nie drgnie w dół, no chyba że mówimy o tutaj przedziale kilkuset dolarów. Ether nam delikatnie z korekcją, ogólnie raczej rynek, jak sobie tak prześledzimy wszystko, to jest na delikatnym minusie, od procenta do 5 gdzieś tam w dół. Niektóre projekty delikatnie, delikatnie rosną, ale ogólnie mamy dość mocną stabilizację na rynku kryptowalut, więc tutaj dużo Wam powiedzieć nie mogę. No i wykres Bitcoina, tak jak już powiedziałem, wygląda on tutaj dość stabilnie, natomiast z tendencją raczej, raczej tutaj spadkową. Tak bym się przynajmniej spodziewał, że Bitcoin spadnie na trochę w ciągu najbliższych dni. No tutaj te szczyty coraz mniejsze, coraz mniejsze, ten wolumen też tutaj jakiś zabójczy tak naprawdę nie jest, więc osobiście spodziewałbym się jakichś spadków, ale że na dźwigni nie gram, że day tradingu nie uprawiam już od bardzo dawna, no to obstawiać w żaden sposób tego nie będę, kresek żadnych tutaj fikołków, nietoperzy innych rysować też nie będę, bo to nie mój temat. Dalej, zobaczcie, ciekawostka. 92,5% wszystkich bitcoinów zostało już wydobyte i tak naprawdę 7,5% bitków zostało do końca do wydobycia. Więc naprawdę cała masa tego bitcoina wydobyta już jest. No i inflacja bitcoina będzie tylko i wyłącznie spadała. Przy każdym następnym halvingu, a tu mam taki wykres fajny, będzie ta inflacja spadała. Zaczynaliśmy oczywiście od 50 bitcoinów na blok, później 25, 12,5, teraz mamy 6,25. No i już w 2024 roku, gdzieś tam chyba w kwietniu, tak wychodzi nam na razie, będzie to 3,25. I zobaczcie, tutaj jest taka ciekawa rozkmina, że co jeżeli wam powiem, że Bitcoin tak naprawdę jeszcze ma 90% halvingów przed sobą. Że to, w czym my żyjemy obecnie i co przeżyliśmy przez te ostatnie lata, to jest dopiero wierzchołek góry lodowej. I tak naprawdę, żeby doszło do tego jednego satoshi na blok, mniej więcej, no to czeka nas jeszcze kupa, kupa lat, a tak naprawdę około stu kilkunastu lat, więc no jeszcze mamy całe mnóstwo halvingów przed sobą.
Zobaczymy, jak później się ta sprawa będzie rozgrywała. Oczywiście zdarzały się już bloki, gdzie nagroda dla górników z opłat transakcyjnych była większa niż to, co oni dostają jako tą base reward, tak? Jeżeli chodzi o tą nagrodę podstawową. No bo zawsze są takie głosy gdzieś tam w tłumie ludzi, którzy przychodzą świeżo przeważnie na rynek krypto. Mam nadzieję, że wy o takich głupotach jeszcze nie mówicie. Co się stanie z górnikami, jak ta nagroda się zmniejszy? No, nie składa się ich nagroda, nie składa się to, co dostają tylko i wyłącznie z tej podstawowej nagrody, tylko również z opłat transakcyjnych. No i możliwe, że jeżeli cena bitcoina urośnie i będzie ona wyższa, to nawet jeżeli w Satoshi będą powiedzmy dostawali mniej tego bitcoina, to dolarowo nadal im się będzie to opłacało. Jak będzie, no to musimy jeszcze tych kilkanaście, kilkadziesiąt lat z tym bitcoinem wytrzymać, aby tych szczegółów się dowiedzieć, ale myślę, że jednak sieć się utrzyma, a nawet jeżeli część górników zrezygnuje, bo nie będzie to dla nich dochodowe, to znaczy trudność się zmniejszy, to znaczy ci, co zostaną na rynku, będą zarabiali po prostu więcej częściej. I tak naprawdę ta sieć się wtedy będzie stabilizowała. Czy jesteśmy teraz w szczycie jakiejś tutaj mocy obliczeniowej na Bitcoinie? Zapewne nie, bo te koparki cały czas się rozwijają, nawet patrząc na to, że cena tego Bitcoina jakoś teraz niesamowicie nie rośnie, nie? Wybaczcie, musiałem małą przerwę zrobić, bo jak panowie po śmieci zawsze o 6:30 przyjeżdżają, tak nagle 10:43 zachciało mi się po te śmieci przyjechać, więc niestety, ale był hałas. Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście, a przynajmniej nie przez długi czas. Przejdźmy do wykresu jednego z ciekawszych dla mnie w tym momencie, czyli dominacji Bitcoina. Jesteśmy na 51,5% dominacji. Była ta dominacja nawet powyżej 52% i mówiłem Wam, patrzcie na ten wykres dominacji, bo wtedy, kiedy ta dominacja właśnie będzie miała taki zjazd, jak tutaj był kilka dni temu, no to możliwe, że to będzie w końcu dobry moment, żeby all-in w altcoiny walić tego Bitcoina. Oczywiście żartuję, decyzja należy do Was, ale że wtedy te altcoiny zaczną strzelać. Tak się na razie nie dzieje, na razie ten kapitał przy tym Bitcoinie się tutaj trzyma, więc musimy poczekać na jakiś szybszy, większy zjazd. Oczywiście warto to śledzić na mniejszych osiach czasowych, nie na świeczkach dziennych, tylko na jakichś tutaj chociażby godzinówkach, 4 godzinówkach i na podstawie tego podejmować decyzję o wejściu w jakieś alty, te, które gdzieś tam pierwsze zaczną strzelać. Zobaczcie to. 7,8 tryliona, czyli na nasze 7,8 biliona dolarów w cashu jest trzymane w Stanach Zjednoczonych, więc cała masa gotówy u ludzi, u maklerów, u jakichś tam funduszy inwestycyjnych leży jeszcze, czy to pod pierzyną, czy oczywiście na kontach bankowych i te pieniądze czekają na to, żeby coś z nimi zrobić. No nie po to się trzyma gotówkę na koncie, żeby zarabiać jakieś tam śmieszne procenty w skali roku. No chyba że tych pieniędzy już macie tak dużo, że nie chcecie nic już więcej zarabiać, nie obchodzi was to, że tracicie na tej inflacji, ale przynajmniej tracicie mało.
Więc te pieniądze gdzieś pójdą. Jak ludzie 2-3 lata temu, 2 lata temu podczas COVID-a dostawali czeki w Stanach Zjednoczonych, to pakowali część z tych pieniędzy oczywiście i w akcje, i w kryptowaluty. Widzieliśmy po różnych ankietach i po prostu po tym, jak rynek strzelał. Więc pytanie brzmi, dlaczego ludzie trzymają tak dużą gotówkę w tym momencie na koncie czy tam w domu? No raz, zapewne się boją inwestycji. Dwa, nieruchomości w Stanach Zjednoczonych nadal są drogie, więc akurat to nie jest dla zwykłego Smitha dobre miejsce, żeby inwestować. Złoto nudne, mała stopa zwrotu. Kryptowaluty no jeszcze przez długi ostatni czas spadały, były niebezpiecznym aktywem. Tak samo giełda spadała, spadała, teraz ma jakieś odbicie. Więc wydaje mi się, że jak ten rynek się ustabilizuje, ludzie zobaczą, że w sumie tego Armagedonu chyba nie będzie. Że ta recesja, która ponownie się pojawiła, nie jest taka zła, nie jest taka kąśliwa na nasze codzienne życie, to może ten cash w końcu w ten rynek krypto i po prostu w inne rynki pójdzie. No a wiadomo, że jak niektórzy zarabiają na S&P 500, na Nasdaqu, no to gdzieś te zyski będą chcieli chociaż częściej zrealizować i też gdzieś je dalej inwestować w jakieś bardziej aktywa ryzykowne. No i wtedy wkracza rynek kryptowalut całe na biało, no i możliwe, że wtedy zobaczymy jakiś większy wystrzał. Na razie mamy wakacje, na razie jest nudno i nic się nie zapowiada, żeby tutaj się coś zmieniło. W Stanach Zjednoczonych za niedługo znowu będą wyniki dotyczące inflacji, zatrudnienia i takich tam innych tematów, które grzeją nas od ponad roku i wypatrujemy co miesiąc po prostu ich informacji. Jeżeli chodzi o Polskę, to prezes Glapiński powiedział ostatnio, że nie spodziewa się już podwyżek stóp procentowych, że inflacja spada, jest super i nawet skończymy tą inflację na koniec roku z wartością jednocyfrową, co nie oznacza, że ceny w sklepach spadną, bo ceny w sklepach oczywiście, że wzrosną, natomiast będą rosły wolniej niż do tej pory. I powiedział, że nawet na koniec roku 25 punktów bazowych spadku tych stóp procentowych się spodziewa. Może tak naprawdę być. Więc powiedzmy, że jesteśmy w ATH, drożyzny, jeżeli kredytowej, że tak powiem, w Polsce. No i za niedługo to może zacząć się odwracać. Parę miesięcy jeszcze do końca roku mamy, także naprawdę zobaczymy. No i tak, kupa tej gotówki oczywiście powiedziałem, że czeka. I mamy tutaj zdanie od Artura Hayesa, czyli tak naprawdę byłego dyrektora generalnego BitMEXu, jednej z największej giełdy na dźwigni w świecie kryptowalut, po prostu w historii. Szulernia tak zwana, tak się u nas w Polsce często na tą giełdę mówiło. I stwierdził on, że AI rozwija się mocno, firmy, które będą inwestowały w AI, będą inwestowały też w Bitcoina i wraz ze wzrostem kapitalizacji rynku sztucznej inteligencji Bitcoin będzie rósł. I według niego w tym najbardziej optymistycznym wariancie może urosnąć nawet do 760 tysięcy dolarów. Tutaj jak zejdziemy niżej, to są jego plany, on to nazywa plan mini, mediana, że tak powiem, no i plan mani, tak, czyli tego szaleństwa. Wtedy oczywiście wzrost AI przełożyłby się na wzrost ceny Bitcoina. Jeżeli wielkość AI osiągnie 30%, no to ta mediana według niego to jest 128 tysięcy dolarów za bitka, w mani 760 tysięcy dolarów nawet za bitcoina. Także dość mocne tutaj i takie wysokie liczby daje za tego bitcoina, ale przebija go ARK Research. Oczywiście tutaj Cathie Wood rządzi tym wszystkim i ona już niejednokrotnie wypowiadała się na ten temat, że bitcoin według niej przebije do 2030 roku, czy w 2030 roku milion dolarów. No i tutaj też podają taki bear case, base case oraz bull case, czyli ten negatywny, ten taki standardowy według nich, co powinno się zdarzyć, minimum socjalne. No i tutaj ten ultra bullish case, czyli bitcoin w 2030 roku po 1 480 000, minimalna wartość według nich to 258 tysięcy, a taki pewniaczek to jest 682 tysiące dolarów. Czyli inwestując teraz w roku 2023, to za 7 lat z tego bitcoina po 30 tysięcy dolarów powinniśmy mieć bitcoina za 680 tysięcy dolarów, czyli zysk razy niecałe 23 razy, tak? No, wydaje się to dość dobrym zwrotem z inwestycji, no a przy tej bardziej optymistycznej oczywiście tutaj predykcji, no to ten już wzrost będzie naprawdę gigantyczny. Czy tak będzie? Nie wiem. Można się oczywiście wgryźć bardziej w to, co oni tutaj wyrysowali. Brzmi ciekawie, oczywiście pewnie większość z nas chciałaby, żeby tak to wyglądało, wtedy altcoiny też, przynajmniej niektóre urosną, te, które przetrwają zamieszanie z regulacjami, z tym, że nie mogą w danym kraju być na przykład sprzedawane czy kupowane i tak dalej, wiadomo, o co chodzi, ale predykcja no dość odważna. Ciekawy jestem, czy wy sądzicie, że faktycznie Bitcoin w 2030 roku może urosnąć aż do takich kwot. Ja mówiłem Wam o tym, że jeden Bitcoin kiedyś będzie milion dolarów warty, trzeba i warto go trzymać na ledgerku, wtedy przetrzymywać w bezpiecznym miejscu, no i poczekać na tą bańkę dolców. A jaka wtedy będzie inflacja, czy hiperinflacja, czy wartość dolara, no to już oczywiście sprawa jest inna. Szybciutkie przypomnienie, bo do jutra trwa ta oferta promocyjna dla osób nowych na giełdzie BitGet. Rejestracja z linku 20 USDT w postaci trading bonusu, depozyt minimum 300 dolarów, 30 USDT w postaci trading bonusu i handel na futuresach 100 tysięcy dolców, co najmniej równa się kolejne 50 USDT w trading bonusie. Oprócz tego dla najbardziej udanego tradera, dla tej osoby, która wykręciła najwięcej wolumenu w tym czasie, koszulka Juventusu od BitGeta, oczywiście tutaj we współpracy ich, więc macie jeszcze 2 dni tak naprawdę, żeby zarejestrować się, zgarnąć te USDT. I pamiętajcie, że nagrody nie zostają Wam od razu wypłacone. Jest napisane w punkcie trzecim, nagrody zostaną rozdane w ciągu 7 dni roboczych od zakończenia wydarzenia. Ktoś mi tutaj w komentarzu już płakał, Marek chyba, że o, zarejestrowałem się z Twojego linku i nie dostałem USDT. Marku, wystarczy przeczytać parę zdań. Ja wiem, że to nie jest nagłówek na TikToku, tylko wystarczy przeczytać parę tutaj zdań w regulaminie, żeby wiedzieć tak naprawdę, o co chodzi, a nie później płakać.
A jeszcze jedna ciekawa informacja, to jak stake'ujecie BGB tokeny, czyli te tokeny giełdy BitGet, no to oprócz tego, że dostajecie tam jakieś śmieszne 2% w skali roku, tak, APR, to mamy tutaj tak naprawdę darmową wypłatę. Przy stake'owaniu 2,5 tysiąca tokenów BGB mamy jedną darmową wypłatę dziennie, przy 12,5 tysiącach tokenów no to mamy 3 wypłaty dziennie darmowe, no i później już więcej tych tokenów trzeba mieć, to już dla wielorybów, więc dla tych, którzy aktywnie gdzieś korzystają z tej giełdy, a płaczą, że na przykład jakieś opłaty transakcyjne w danym momencie są wysokie, no to może warto sobie te tokeny zastejkować. A jeszcze z tokenów z tej giełdy i z takich ciekawych projektów AI, no bo jak powiedziałem, AI będzie rosło i nie mówię tylko tego ja, tylko wielu analityków. Widać, jak ten rynek się cały czas rozwija. Mamy w tym momencie oczywiście pewną stabilizację, tak? ChatGPT wybuchł, powstało mnóstwo jego kopii i innych narzędzi, które cały czas powstają i się rozwijają, ale teraz ten temat gdzieś chyba ludziom się nawet przejadł delikatnie, no bo jak wchodziliście na Instagrama, na TikToka, na YouTube'a i co drugi short albo film był o tym, jak dzięki sztucznej inteligencji zarabiam 20 tysięcy dolarów miesięcznie, nie robiąc nic, a wszystko za mnie wykonuje sztuczna inteligencja, no to każdemu się tym wymiotować chciało i wcale się oczywiście nie dziwię. Natomiast tutaj akurat ten Oraichain to jest taki layer 1 właśnie dla sztucznej inteligencji. Nie jest to w żaden sposób projekt nowy, on ma już tam ponad rok. Swoje ATH miał nawet na 100 dolarach gdzieś tam, więc no, wynik zrobił ładny i teraz jesteśmy blisko all time low. 8 miesięcy temu było all time low na 90 centach, teraz to jest 2,7 dolara. Kapitalizacja 15 milionów dolarów, więc to jest dość nisko, więc myślę, że warto się gdzieś tam tematem zainteresować oczywiście. Dla tych, którzy nie słyszeli, to byłem u Kowalskiego na śniadanku w niedzielę, w sobotę, nie pamiętam, kiedy to już było, 8 lipca, mamy dzisiaj 10, to było w sobotę z rana. I tam sobie trochę rozmawialiśmy o tym, po co są kryptowaluty, komu one są potrzebne, czy to czasem nie będzie ostatnia hossa. Ja właśnie ten temat też zaproponowałem. Mam zamiar zaprosić Kowala i chyba jeszcze z dwie osoby w tym tygodniu na taką rozmowę, gdzie będziemy sobie mogli podyskutować właśnie o tym, czy to będzie ostatnia hossa kryptowalutowa, jaką znamy, jakiej oczekujemy. Ja o tym mówiłem Wam ostatnio, że nagram w tym temacie film, ale stwierdziłem, ja mam pewną bazę argumentów, mam pewne swoje zdanie wyrobione, a wydaje mi się, że jak się kilka umysłów, może ze sprzecznym zdaniem, połączy online chociażby, tak, nagra jakiś materiał, to myślę, że wyjdzie z tego ciekawszy film, niż jakbym ja tutaj się pół godziny samemu produkował. Także myślę, że będzie to ciekawy materiał. I w temacie tego, że kryptowaluty są bezużyteczne, to u Majka dzisiaj też będzie rozmowa z Danielem Gossem. Za 9 godzin będę sobie w podobnym temacie rozmawiać. No, także też mnie ciekawi ten temat tutaj od niego z filmu, na pewno sobie ten materiał obejrzę. Przejdźmy na chwilę do Grayscale'a. Dodają token Lido do swojego funduszu DeFi. Jak wejdziemy sobie na Grayscale i w ich produkty inwestycyjne, no to tych produktów mają całe mnóstwo, oczywiście Bitcoina, Bitcoin Casha i całe mnóstwo innych tutaj trustów. Jest też coś takiego jak Decentralized Finance Fund. Jak sobie wejdziemy w tą zakładkę, no to nas przerzuca do tego. I na razie mają tutaj 6 tokenów. Uniswap, Synthetix, Aave, Curve, Maker i no i niedawno dodali właśnie Lido token i zobaczcie, od razu wpadł na drugie miejsce, 18,5% tutaj wartości tego, więc no inwestują w ten token dość mocno, widać, że pokładają w nim dość duże nadzieje. Zobaczymy, jak tutaj będzie dalej to wyglądało. Z altcoinami, jeszcze w temacie altcoinów, to u Kyudo na live była fajna rozmowa pomiędzy tutaj panami. Wczoraj ona też trwała, obejrzałem na razie połowę i naprawdę sporo ciekawych tematów poruszonych, więc myślę, że warto sobie wbić tutaj na kanał i tą rozmowę w wolnej chwili odsłuchać. Kolejna informacja, Vitalik Buterin, oczywiście założyciel Ethereum, myśli pozytywnie o Bitcoin Ordinals. Powiedział wam on coś takiego, że te ordinalsy, które powstały teraz na Bitcoinie, odrzucają stagnację polityki, jaka jest na Bitcoinie powiedzmy założona, czyli że ta sieć rozwija się oczywiście cały czas, natomiast bardzo powoli, bardzo konserwatywnie, no a wprowadzenie tych tokenów BRC20 i tych innych rozwiązań jeszcze, które pozwalają tam na danym Bitcoinie dodawać pewne wartości, no mówi coś nam innego o kryptowalutach. Mówi nam trochę więcej o Bitcoinie, mówi nam o tym, że może tak być, że jeden bitcoin nie do końca będzie jednym bitcoinem, że będą bitcoiny więcej warte i będą bitcoiny mniej warte, bo może się stać tak, że na danym bitcoinie będzie po prostu coś dodatkowego jeszcze tam wrzucone, będzie miał jakąś ekstra wartość i faktycznie jeden bitcoin nie do końca będzie musiał być warty jeden bitcoin. Ciekawa rozkmina, trochę o tym z Kowalem też właśnie na tym śniadaniu rozmawialiśmy, więc taki temat do przemyśleń. Jeszcze jeżeli chodzi o Ethereum i staking Ethera, to zobaczcie, na ten moment 21 milionów 135 tysięcy Etherów, czyli 17% całej cyrkulacji Ethera jest zablokowana i jest stakeowana. 17% Etherów jest stakeowane. I tak naprawdę porównując do innych projektów Proof of Stake, no to bije po prostu Ether na głowę pozostałe te projekty jak Solana, Cardano, BNB, Avalanche i tak dalej. I ostatnio była taka narracja trochę sprzeczna z tym, co ja teraz pokazuję, że Proof of Work tokeny będą rosły. Widzieliśmy wybicie Bitcoin Casha tam chyba 200 kilkadziesiąt procent, bo SEC-owi nie podoba się Proof of Stake, będzie tutaj blokował projekty takie jak właśnie, nie wiem, Matic, Solana, Ethereum i tak dalej. Nie podobają mu się te projekty, są sprzeczne z regulacjami, których tak naprawdę nie ma i wtedy miały te projekty Proof of Work urosnąć. No i dobra, no Bitcoin Cash wystrzelił, parę innych projektów też zrobiło malutki wynik, ale szybko jakoś się zwinęły. I jednak chyba zostajemy przy Proof of Stake'u, że to nie jest taka zła technologia i nie jest taka nielegalna, jak się Gary'emu wydaje.
Jednak no, nie można się tutaj doszukać nie wiadomo jak dużych wzrostów, czy na Proof of Work, czy na Proof of Stake, bo cały Bitcoin, bo cały rynek jest w tym momencie w dość dużej stagnacji. Nie wiem, czy wy jesteście Team Proof of Stake, czy Team Proof of Work. Ja nie mam wyrobionego zdania w tym temacie. Wydaje mi się, że i to, i to podejście jest ok. Proof of Work może bardziej zdecentralizowane się wydawać, Proof of Stake jednak faworyzuje bardzo często duże portfele, no bo duże portfele stają się po prostu jeszcze większe. Trochę to przypomina takie klasyczne podejście biznesowe, że ci, co są bogaci, mają pieniądze, żeby inwestować i stawać się jeszcze bogatsi, a ci, co są biedni, walczą o przeżycie, więc nie mają w ogóle pieniędzy na inwestycje i stają się tylko biedniejsi przez to, że inflacja ich dopada, że podwyżki ich dopadają i tak dalej. No. Tak by to wyglądało z mojej strony. Niestety, Multichain 126 milionów dolarów wyparowało tutaj na jakiś nieznany adres, kolejna wtopa niestety mostów. A jak mowa o mostach tutaj, różnych jakichś cross-chainach i tak dalej, to ja nagrałem materiał o ciekawych altcoinach z Twittera, które są mocniej promowane na Twitterze. Jednym z takich projektów jest Change Finance. Ja tutaj zrobiłem taką dłuższą analizę tego projektu, który też korzysta z wielu sieci, więc myślę, że warto tym tematem się też zainteresować. A na profil dealer.eth jest taki wpis, który pewnie widzieliście sporo. Ten profil zrobił z 1800 dolarów 495 tysięcy dolarów dosłownie w 3 dni. Jak to zrobił? Przeczytajcie mój wpis. No i oczywiście tak, gościu zrobił ten wynik, natomiast na czym? Na tym, że wsadził kupę kasy na początku w PP2.0, bo ostatnio, nie wiem czy widzieliście, była mania na różne shitcoiny PP2.0, Shiba 2.0, coś tam 2.0. Już teraz powstają projekty PP3.0, coś tam 3.0 i ludzie oczywiście pakują, no typowo ryzykownie, typowa gamblerka, tak, pakują w te projekty kasę. Gościu też tutaj zapakował 18 tysięcy dolarów w taki projekt Shiba 2.0, no i to mu wystrzeliło dość mocno, zarobił na tym kupę kasy, tylko ktoś chyba to dobrze napisał w komentarzu tutaj, nie wiem czy to komentarz dalej jest, o właśnie, kto wrzuca 18 tysięcy dolarów na nowy Shady token, który jest całkowicie bezużyteczny, no chyba że jesteś insiderem. I ten gościu mu odpowiedział, że degeni, tak? No degen degenami, tylko jak ktoś ma na portfelu, nie wiem, 50 tysięcy i wrzuca w takie gówno 18 tysięcy dolarów, czyli powiedzmy 30% wartości swojego portfolio, no to jest raczej głupi, a nie jest degenem. Aczkolwiek no, może się ktoś z tym nie zgadzać, takie jest moje zdanie, więc domyślam się, że większość z tych osób ma jakieś informacje albo naprawdę ma duże, duże szczęście. I ostatnia informacja całkowicie niezwiązana z rynkiem krypto. Ktoś napisał tutaj love that, kobieta, tak? I są jakieś, nie wiem, czy to jest hotel, mieszkanie, gdzie woda Wam spada po prostu i macie sypialnię z pięknym widokiem. Jak ktoś był z Was nad oceanem i spał nad oceanem, albo chociaż, nie wiem, na plaży siedział, to wie, jaki to jest tak naprawdę hałas, jakie to jest całkowicie niepraktyczne mieszkanie właśnie w takim miejscu, bo wyspać się po prostu w takim miejscu nie da. Oczywiście na jedną noc, wiecie, jakiś tam romantyczny wieczór, spoko, fajna ciekawostka, <laughs> ale do życia całkowicie to według mnie odpada. Aha, jeszcze jedna informacja, ale mam dziwną minę tutaj, przewinę o 5 sekund. Na Krypto Silesii Maciej Tomczyk zrobił rozmowę ze mną, z Mike'iem Satoshi i z portfelem Kowalskiego i pojawił się ten materiał u niego już na kanale, więc oczywiście link Wam zostawię w opisie, możecie sobie posłuchać, co tam ciekawego miałem do powiedzenia. I tyle. Dziękuję Wam serdecznie za wysłuchanie tego materiału. Mam nadzieję, że czegoś ciekawego się dowiedzieliście. Dajcie znać, czy jesteście Team Proof of Stake, czy Proof of Work. Ja zabieram się do montażu tego filmu. No i cóż, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję i słyszymy się w kolejnych materiałach na kanale. Cześć!